Dzień dobry, witam w Roadcrafcie, czyli grze, na którą w sumie czekałem poniekąd, chociaż opinie są mocno, mocno mieszane. Zobaczymy, na razie test, czy w ogóle to spasuje mi, czy wam spasuje. Ja tylko odpaliłem zobaczyć, czy działa w ogóle save. Personalizacja firmy, nazwa firmy, nie do... Nie, w sumie nie, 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 bez nazwy, już była jedna nazwa w Automation, odpuszczamy temat. Drogie drogi, niech będzie, nie wiem, nie, nie mam pomysłu na nazwę. Mamy do wyboru podróbkę Land Rovera, Fendera bodajże, i mamy amerykańską podróbkę Forda F sto pięćdziesiąt albo dwieście pięćdziesiąt, nie wiem, nie rozróżniam za bardzo szczerze między trzysta pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, czy trzysta pięćdziesiąt będzie większe, tak samo jak ramy, no nieważne. Ale co my tutaj mamy? Przyczepność lepszą, a tu mamy mobilność lepszą, czyli to raczej pewnie chodzi o prędkość, tak mi się wydaje, więc weźmiemy sobie raczej Forda. Malowanie, możemy sobie brać kolorek, kolorek, no, aha, to się zmienia w ogóle na wszystkich, teraz zauważyłem, że to nie tylko a, pojedynczy wóz, ale wszystkie. Czarne, takie ciemne, czarne. Co my tu mamy jeszcze? Logo. W żółtym wygląda spoko i tło możemy wybrać sobie. Aha, to jest tło tego. A i wzorki możemy zrobić. Oko. Żółte na żółtym słabo, więc może o, no takim. Co my tu mamy? Eee, weźmy może takie coś. W sumie spoko wygląda, nieważne. To jest mało ważne. Wybór mapy, garaż, sklep i firma. Co my tu mamy? To mi przypomina trochę farminga, nie ukrywam. Eee, tutaj mamy wszystkie nasze sprzęty, które możemy mieć. Ale czym one się różnią? Zwiadowcy, specjalny sprzęt, roboty drogowe, ok, czyli inna kategoria niż była, ładunki, to jest raczej na zasadzie ciężkich, wycinka drzew i żurawie, okej. Okej, ale nie stać nas na nic, ale mamy za to, tak jest, chyba mamy wywrotkę, duża, masywna, ogromna, wow. Oj, za bardzo się cofnąłem. Przygotowania do sztormu. W miasto przemysłowe położone na brzegu morza wkrótce uderzy potężny sztorm. Twoim zadaniem jest dopilnowanie, aby kluczowe obiekty infrastruktury były odpowiednio zabezpieczone przed nadchodzącą burzą i podtopieniem, jakie niewątpliwie spowoduje. Etapy samouczka, dobra. A, muszę przytrzymać.
Hey there! The name's Kelly, and I'll be your friendly neighborhood dispatcher for today. And every day unless we screw something up.
Może tak się zapytam,
Then the company replaces us, like dead batteries. But until then, I'll be here to help as much as I can. Not that you need much help with your first task. You need to head to the lookout point and take in the general layout of that town on the coast.
a tekstury się załadują dzisiaj?
They're bracing for one hell of a storm. I suggest you get on with the agenda before the storm hits.
Dobra, ręczny tak jak był. Tu mamy niski bieg pod shiftem, czyli mamy, nie mamy wyboru biegu. Ta kamera jakaś taka dziwna, taka... Rozejrzyj się po okolicy. No nie, no F P S-y tutaj spadają dramatycznie coś, tak czuję. Mamy pierwszą osobę, która też oczywiście na S S D się ładuje trzy dni. Wow, co to jest?
Bay plant.
To jest jakaś taka wolna, a taka kamera ala filmowa.
Not too exciting, but who am I to argue, right? Go take a look.
I tym się różni, a C mamy przełączenie się między pierwszą osobą. A jak przełączę się z tego na tą, Dużo to nie dało. No dobra, nic, zobaczymy, no. Przebadamy teren, jak to się mówi. Aha, to po prostu jest pokazanie, gdzie możemy jechać. Chyba tu, gdzie jest największa przyczepność. Najlepszy teren, no to wychodzi. Takie średniawe to. <clears throat> Hmm. Czy ja już utknąłem na samym samouczku? Strefa odzyskania jest aż tutaj. No nic, spróbujemy, może coś się uda. Wyciągarka. No dobra, no mam tu, o, o, o. Pod jedynką wyciągarka. Dziwnie. Szczerze, sterowanie jest jakieś dziwne tak do tej pory. Ogólnie ten, sam, ten samochód, przynajmniej ten, prowadzi się w taki nienaturalny trochę sposób, bym powiedział. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Ustaw kierunek wyciągarki, bla, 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 uruchom wyciągarkę, ale na dobrą sprawę jakbym wziął i, i pewnie wjechał przez bramę. Może się nie składał w drugą, nie wiem. Ale środowisko jest interaktywne, wow. No, jedź. Aha, taba najpierw musimy. Oczyść drogę do fabryki. Odwiedź bazę polową, gdzieś tam daleko, dobra. Ale czy tutaj jest coś do oczyszczenia? Baza do tego, do fabryki? A, to musimy, dobra. Czyli tylko musimy zrobić tylko to. Czyli musimy pewnie podjechać, wybrać wóz, już zaczynam powoli kminić. Oczyść strefę z obiektów, czyli pewnie musimy tylko wypchać poza teren, tak jest. Ja nie chcę kopać, spokojnie. Skrzynki poniszczyłem, została beczka, samochód i rola z kabla. Jedziemy dalej. Dobra, na padzie zobaczymy, jak to będzie działało. A, to jest ręczny, to jest to i to jest to. Działania. Skaner obiektów, kierunek wyciągarki. To nie. Mamy śledzić cel następny, czyli odwiedzić bazę. Ja się strasznie gubię na tym, że próbuję użyć sterowania, które było w poprzednich grach. Dobra, czy my w ogóle tędy jakkolwiek pewnie możemy dojechać? Stąd możemy sobie auto wybrać, tylko... Aha, ja musiałbym tędy jechać tutaj pewnie gdzieś i dostać się tu. Pewnie tak, bo coś tu za łatwo poszło. Skaner terenu, co nam da? A czy obiekt... Nie, nie chciałem, puść. Skaner obiektów chyba będzie nam te syfy wszystkie pokazywał, tak mi się wydaje przynajmniej, ale pewien nie jestem. I ta gra klatkuje. O dziwo. W sensie mam wszystko na ultra F S R trzy. Próbujemy zastosować, zobaczymy, może to jakkolwiek pomoże. Czy pomogło? Nie za bardzo.
Kolejny cel. Zbuduj trasę, która dostarczy części żurawia do fabryki nawozów fosforowych.
Welcome. The good news is, you're in charge now.
Znajdź generator w opuszczonej placówce i zabierz go. Stąd. Jeśli pojazdy... Aha! Ty, ale tam auto stoi. <laughs> Ziomuś, czekaj chwilę. A, pojazdy. Kronwerk, prowadź.
Bring it back to the garage inside the abandoned facility.
Dobra, tym zjedziemy na razie tu na bok, bo ten tam jedzie wariot. A jak jedzie ten wariot, to oznacza, że może mieć problem z przejechaniem koło nas, chociaż sobie jakoś powoli daje radę. No, jest kilku. Opuszczona placówka, bla, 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 zawieź go. Macie generator w opuszczonej placówce. Opuszczona placówka jest... Czekaj, tu? To jest fabryka, czyli my musimy dojechać tutaj aż. To jedziemy teraz tam. No. Innej opcji nie mam. Byłem w garażu, mogłem sprawdzić, czy mam jakieś samochody z D L C darmowo przyznane, tak jak w SnowRunnerze. Miło by było. Cięższe są te samochody tutaj w tym, ale widzę taką jedną małą zależność, że dziwnie to tak nie tyle, że pływa, co po prostu lata sobie jak chce. Jest taki ospały, taka żelatyna bym powiedział. Może tutaj gdzieś. Nie. <gasps> Dobra. Yy... Tak trochę jakby ta gra była w całym slow motion. Do tej pory nie ukrywam, dosyć mocno mieszane średnie uczucia mam co do tej gry, ale zobaczymy. Może akurat się rozkręci. Może damy sobie szansę. Czy ja tu mogę się wspiąć po prostu? O to to chodzi? Czy to jest generator, czy to jest to? Czyli muszę to zrobić jakoś tak. A? To się będzie z tym szarpać, ale... Ale no cóż. Masz nowy pojazd, który może się pobawić. Spoko. Bajkal.
You wrapped up all the prep work nicely. On hits.
Eee, przełącz kotwy, załóżmy, no.
First, you'll need to scoop up some concrete. Easy as pie, right? I could go for some pie.
Wysięgnij w pozycji pionowej.
So now you just need to make sure it's delivered.
A, no takie, takie sobie, ale dobra, próbuję tak. Przełącz kotwy. I teraz zabawa. Dobra, do góry. No czemu nie mogę nagle wszystkich wziąć? Dołącz ładunek, dobra, dziwne. E. W górę to powinno być, że do siebie. E, tak. To na maksa i długość liny mniejsza. Oj.
Eee, no, przełóżę się. A, to nie to. Dalej, gdzie są jeszcze inne jakieś płyty betonowe? Płyty betonowe. Tu są jeszcze, dobra. A czy byłbym w stanie na przykład wziąć trzy naraz? A, już chyba wiem, co jest problemem. Największym problemem jest to, że nie mogę wziąć... Tak mi się wydaje, nie mogę wziąć tych, które są jakby schowane w ziemi. Ja chcę się przełączyć na górną. O, ta. Czyli nie mogę wziąć czegoś, co jest pod spodem. Pewnie, żeby uniknąć potrójnego ładowania za jednym zamachem. Co ma w sumie poniekąd sens. O, to już sześć mam, okej. Mamy zasoby, dobra, osiągnięto cel, bla, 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 bla. Otwórz trasę, która... No Jezu, nie. Tędy czemu nie może przejechać? To są drzewka, usuń całą trasę. Dobra, to usuwamy i jeszcze raz. Pojedzie sobie tutaj, tutaj. Jednak pojedzie sobie tutaj, tutaj. E, tylko przesuniemy bardziej na środek, bo oni są niedorozwinięci. Ale pojedziemy sobie śladami. Tak jak były poprzednie ciężarówki i mamy to dostarczyć. Ale startuje tutaj, no to on musi jakoś tutaj wziąć i, i tym przejechać. No nie widzę innej opcji, żeby sobie nie dał rady z czymś takim. Są rury, to i tak nie przejedzie. Są jakieś płyty i inne syfy, to oni nie przejadą w ogóle, więc on musi w teorii jechać tu naokoło. Ale on wyjeżdża z garażu i uderza tutaj. Um, jak wy wyjedziecie od razu, ja sobie życzę, żebyście zrobili tu kółko. Tu damy nowy punkt tak i damy tak. Nie zderzcie się, nie zderzcie się, nie zderzcie się, nie. Nie, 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 nie. O, ale szybciej tą kierownicą machaj, człowieku. W ogóle po co trzema ciężarówkami? Jeden mały kartonik miałem, a teraz... Czy możemy to jakoś przyspieszyć? Jakkolwiek. Oni zanim tam dojadą, to miną trzy dni, ale w tym czasie weźmy sobie tego z ciekawości. A w którym obszarze można kopać? Tak się zapytam. Gdzie? Na którym etapie, idioci? Czyli część przejechała? Yy... Dlatego warto sobie rzadszymi tymi punktami zaznaczyć, wydaje mi się. Dobra, jedzie tu. Tu się na czymś zatrzymał, prawie się wywrócił, pojechał dalej. A przecież tamten przejechał. To jakim cudem oni się zblokowali tu?
Chyba że miał inny ładunek, inaczej był ustawiony, albo inna ciężarówka. Może być tak, że to przez tą, na przykład. A tamte już powinny dojeżdżać w teorii, mi się wydaje, ale tamta jedna jeszcze jedzie. Jechać aż tu na kołach. Dobra, najważniejsze. No i znowu się zblokowali na tym etapie. To jak ja was mogę inaczej przeprowadzić przez, przez ten syf? Inną trasę tutaj, gdzie mógłbym dać? Tak sobie przesunę, w sensie usunę i ustawię nowy punkt. Bo znowu się cofnę do tego etapu. A tutaj jak wyjedzie w te, no to nie wyjedzie w te na dobrą sprawę. W tę stronę jest zły wyjazd. To jest poblokowane. Chyba że właśnie o to im chodziło. Ja już wykminiłem. Jedziemy sobie tędy. Załóżmy, że jesteśmy ciężarówką. Jedziemy. Tędy sobie poradzi. Tędy też musi sobie jakoś poradzić. Nie ma innej opcji. No ale na tym etapie tutaj już się zaczynają schody. Te elementy bym jeszcze mógł wytargać, a paleta? Palety nie, po, nie ruszymy w ogóle. Nie ma takiej opcji, nie ma takich szans. Musimy wyczyścić całą trasę i zacząć od zera. Dodając punkcik tu, tu, tutaj. Pad się zacina znowu. Tutaj, tędy. I teraz tak, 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 tak. Połącz teraz na dwie lokalizacje. Aha, dobra. Wiem, że mogę połączyć te dwie lokalizacje, że w sensie, że trasy. Ale widzę, że jednak nie. Czyli bardziej to jest na zasadzie e, utwórz drogę, utwórz miasto, zarządzaj nim i później ewentualnie coś tam napraw, popraw. Czy w ogóle przejadą tamtędy? To jest teraz pytanie. Te sobie radzą. Stosunkowo nieźle. Te krazy, kamazy, czy jak inaczej to tam zwał. Idzie dobrze. Tylko tamte mają jedyny napęd na dwie osie. A najważniejsze pytanie, czy przejadą tędy. Oj, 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 oj. Już wam uciekam, koledzy. Już, już. Już nie trum, nie trum, nie trum. Ale nie widzę tamtej... A, ha, ha. Oj, Boże, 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 Boże. Ja was nie mogę jakoś ratować, cokolwiek, nie mogę wam pomóc? A, ha, ha, ha. Dodaj nowy punkt. Startuj trasę stąd. Od razu się tutaj pojawi ten i bierzemy go na warsztat. Samo planowanie tras też jest takie troszeczkę wymagające. Otwórz wniosek i ten przeniesiemy etap tu bardziej, a do tego dodamy po prostu tu. O, dawaj ma. Lecisz.
Twardym poboczem. Daję radę, rusza się, rusza się. I ugrzązło i super i fajnie. Ale to jest denerwujące, jak edytuję punkt tutaj i ten damy po prostu... Czy on pojedzie tędy? Czy on da sobie radę z tym? Bo tu może być błoto, no nie wiem. Ten jak idzie jak burza, to raczej nic się tutaj złego nie może wydarzyć. Prosta, jedna z pierwszych misji, a mi tyle czasu to zajmuje. Dawaj, nie zatrzymuj się. Tak jest, dobrze. I w prawo, i odbij w prawo. No jak chcę przeczyścić na przykład tu drogę, albo coś z nią mogę zrobić? Aha, czyli wykopałem po prostu dołek większy. Dobrze zrozumiałem? Dobrze widziałem, co tam się stało? Co tam zaszło w tamtej chwili? Tak, dobrze widzę. Trzeba się pilnować z tym trochę. O, chociaż tam. Nie, tu się nie zmienia nic, a tu... Nie, tu też się nic nie zmieniło. Takie bagno jak było, tak dalej jest, a tutaj... No bo tu się zmieni. W takim razie chcę w dół i chcę wszystko zepchnąć tam. Chcę mieć grunt pod nogami. No i co wtedy? Mamy na przykład to. Nie wiem, czy coś dało, ale miejmy nadzieję. A jak nasi kierowcy? Wspaniali, cudowni, idiocie, czy no, infrastruktura. Pokaż nam drogę, gdzie oni są już, na którym etapie. Oni dopiero dojechali, nie no, aż tu. Jezus, ale tym buja. Ten skacze lewo, prawo. A, bo to są chyba... Nie, to nie są różni. To jest cały czas ta sama ekipa, ta sama banda. Oni się tu przepychają, ale mamy teraz tak jeszcze możliwość sprawdzenia. Mając sześć koła, to się łamie prawie dziewięćdziesiąt stopni. Otwieramy garaż, yy, sklep. Możemy coś kupić. Blokowaliśmy żuraw mobilny i dziewiętnaście tysięcy taka ładna kosztuje, równiarka. Czyli na razie nie chcemy. Zbyt dużo pieniędzy to samo, co mamy normalnie. Wytłumaczcie mi tylko jak, jakim cudem, jak mogło do tego dojść. Co on musiał odwalić? Nie wyjedzie stąd. Nawet teraz nie mam nic. O, mam. Okej, ale dojechali do tego momentu. Więc sobie wystartujemy po prostu stąd. <laughs> Jakby no-brainer trochę. Bo to drugi się zatrzymał gdzieś tam. Ale z tym drugim było coś chyba nie tak. Albo z tym pierwszym. Albo drugi był narwany, albo pierwszy był zbyt głupi po prostu, żeby przejechać. Bo to jest aż niemożliwe. Dostaniemy trzy dwieście za to i na ciężarówkę czterysta. Mogę napisać normalnie inaczej tego? W taki sposób? Nie, nie, ty idioto. No dobra, udało się. Mamy to. Dobra, aż mi czacha paruje od tego.